Okno triggerów pozwala stworzyć akcję, która wykona się po jakimś czasie od startu misji lub od ustawienia flagi. Jest to jednak tylko jedno odliczanie. Powiedzmy jednak, że chcę, aby misja wyświetlała komunikat co pięć minut albo sprawdzała jakiś warunek co dziesięć sekund. Pokażę Wam, jak w łatwy sposób stworzyć taką pętlę czasową. Jestem na Kaukazie, tu jest lotnisko Kobuleti, to jest takie testowe, małe lotnisko, które ja zazwyczaj używam. Wrzuciłem sobie jeden obiekt statyczny, który jest lotniskiem dla helikopterów. Dodaję się tutaj obiekty statyczne, później heliports i tak dalej, ale to jest mało ważne. To co dodałem? To dodałem również tutaj takie dwa markery, żeby były widoczne na mapie. To są bariery betonowe, żebyśmy wiedzieli, gdzie te dymy są. I dodałem, te, te bariery również się dodaje przez obiekty statyczne, cargos, F-shape barrier. Ok, teraz dodałem dwie zony. Zonę dodaje się klikając ten przycisk i klikamy na mapę, pojawi się, pojawia się nowa zona, możemy zmieniać nazwę, przesuwać i tak dalej. I dodałem te dwie zony. Teraz w jednym dym zniknie po pięciu minutach, natomiast tutaj będzie dym ciągły. O co chodzi? W D C S-ie można nadawać markery dymne, ich trwanie to jest pięć minut. Ja markerami dymnymi zaznaczam zazwyczaj farpy albo jakieś miejsca na ziemi, które chcę, żeby piloci w powietrzu wiedzieli, że to są nasze i żeby tego nie atakowali. Zazwyczaj daję tam wtedy niebieski dymek i tym sposobem im mówię, ok, nie zrzucajcie tutaj uzbrojenia, bo to jest nasze. Teraz, tak jak mówię, ten dym po pięciu minutach zniknie, ale ja chcę, żeby on był ciągle, ciągle odnawiany na misji. To jest właśnie ta pętla czasowa. Co pięć minut wykona się pewna akcja, czyli dodaje, doda się dymek. Teraz zrobiłem tak, żeby Wam pokazać, że ten jeden dym po lewej stronie zniknie po pięciu minutach, a tutaj dym będzie ciągły. Wejdźmy do triggerów. Teraz dym pojedynczy to jest dosyć łatwo zrobić. Smoke marker, zona dym zniknie po pięciu minutach, czyli ta zona. Altitude to jest wysokość nad poziomem ziemi, to jest, powinien być jeden metr. Teraz kolor damy red, natomiast ja chcę, żeby był dym ciągły. Teraz wchodzę sobie, tworząc nowy, nowy trigger oczywiście, wykona się on również raz, nie ma żadnych warunków i ustawiam flagę, o jakiejś tam, jakąś tam flagę. Wybrałem sobie flagę ósmą. Teraz co narobię i to jest najważniejsze, ponieważ ten warunek wykona się tylko raz, tak? Natomiast ja chcę mieć pętlę, więc wchodzę tworząc nowy trigger, czyli robię nowy repetitive action, nazywam sobie go jakoś tam i co robię? Time since flag, czyli od pojawienia się flagi numer osiem, kiedy minie trzysta sekund, czyli pięć minut, flaga ma się wyłączyć, ma się pojawić marker dymny, zielony w dym ciągły zonie i flaga ma się z powrotem włączyć. Czyli co zrobiłem?
Ustawiłem najpierw flagę, że ma się włączyć. Teraz po trzystu sekundach od tej flagi flaga ma się wyłączyć, ma puścić dyma, który potrwa pięć minut i ma z powrotem się włączyć. Wracam do tego warunku. Jeżeli flaga jest trzysta sekund, jeżeli jest ustawiona i minie trzysta sekund, ma się wyłączyć i włączyć i znowu, i znowu, i znowu, i znowu. I to jest właśnie ta pętla, podstawowa pętla czasowa. Sprawdźmy sobie to na misji szybko. Klikam fly. Teraz, tak jak mówię, po lewej stronie pojawia się dymek, dlatego dodałem te bariery, żeby były widoczne te dymy. Po lewej stronie pojawia się dym, odzoomuję trochę kamerę. Teraz w prawym dolnym rogu macie tutaj mijający czas. Zrobię kontrol Z, czyli przyspieszę ten czas. Mija trzydzieści sekund, dwie minuty, trzy, cztery. Zmniejszę lewy Shift Z, resetuję czas, znowu kontrol Z, żeby trochę go przyspieszyć. I zobaczcie, ten dym przestaje działać po pięciu minutach, ten dym się włącza. Teraz przyspieszę czas znowu. Mija sześć minut, siedem, osiem, dziewięć. Zaraz będzie dziesiąta minuta. Tak? I dym cały czas widnieje. Dlaczego? Bo po pięciu minutach znowu się wykonał kolejny dym, czyli mamy coś, co będzie działać już, no, można powiedzieć, wiecznie na mapie. Do tej misji, do tego przynajmniej przykładu można dodać jedną rzecz, którą prawdopodobnie sami się kapnęliście, że przez pierwsze pięć minut tego dymu ciągłego nie będzie. Dlaczego? Dlatego, że stworzyłem tylko włączenie tej flagi i dopiero po trzystu sekundach włączy się pierwszy dym. Więc żeby zrobić od razu ten dym przy starcie, dodam sobie nową akcję. A, smoke, gdzie ty jesteś? Smoke, marker, dym ciągły, altitude jeden i zrobimy na przykład white. I teraz będzie najpierw przez pięć minut trwał tylko ten biały dym, po czym się włączy ten zielony. I w ten sposób zrobiliśmy podstawową pętlę czasową. Oczywiście to zadanie, które się wykona tutaj, może być czymkolwiek. Może być informacją dla gracza, może być jakąś eksplozją, może być sprawdzeniem jakiegoś warunku, na przykład co pięć minut sprawdzacie, czy wrogowie są w jakiejś tam zonie i tak dalej, i tak dalej.